Serwusik, ja się nazywam Czernik Łukasz i zajmuję się naprawą głośników. Jeśli podoba Ci się kanał i jesteś pierwszy raz, zasubskrybuj go, pozostaw komentarz, konstruktywna krytyka zawsze mile widziana, łapka w górę lub w dół. Zapraszam Cię również do moich social mediów, jakie prowadzę w internecie, czyli fanpage oraz moja strona. Wszystkie linki macie w opisie, wystarczy przeskrolować. Tematem tego odcinka jest kolumna głośnikowa Tonsil Z G C myślnik pięćdziesiąt myślnik osiem myślnik czterdzieści cztery. Bardzo fajny zestaw. Co najlepsze, udało się wersję taką troszeczkę lepszą i rzadszą z mi zdobyć, bo tak jakby można powiedzieć podwójna zwrotnica. Pierwsza to jest tutaj w tym pod głośnikiem średniotonowym oraz na dole pod głośnikiem niskotonowym. Z czego się składają tak naprawdę głośniki same? Przepraszam, zestaw głośnikowy. Między innymi kolumna, przepraszam, przetwornik niskotonowy to jest G D M dwadzieścia przez czterdzieści, oryginalny, bo fioletowy odcień membrany z lat osiemdziesiątych, bardzo ładny. Tak samo troszeczkę już bardziej wypłowiały, niestety, bo słońce robi swoje, a maskownic jako tako nie mam. G D M dziesięć przez sześćdziesiąt przez dwa bodajże, bo to jest otwarty, otwarty kosz, a aczkolwiek mogę się mylić, przepraszam, mylę się. To jest zamknięty kosz, czyli dziesięć przez sześćdziesiąt przez dwa. No i wysokotonowy G D W K dziewięć przez osiemdziesiąt przez jeden. Wszystkie głośniki, przetworniki średniotonowy, niskotonowy oraz wysokotonowy są w wersji ośmioomowej o impedancji osiem ohm. Zestaw posiada również, jak widać, przełącznik od sekcji wysokotonowej. Można sobie dodać lub ująć troszeczkę tych y, wysokich tonów. Ja mam akurat na minus ustawiony, bo tak lubię. Niezbyt y, lubię wysokie, jak chociażby tubki w Altusach drugiej serii modelu siedemdziesiąt pięć, sto dziesięć i sto czterdzieści. Takie filmy były również omawiane na moim kanale. Zapraszam Cię do nich, do obejrzenia oczywiście, jeśli chcesz. Wszystkie linki macie, po raz kolejny powtórzę, w opisie, jeśli chodzi o moje social media, aczkolwiek podobają Ci się filmy, możesz poszukać sobie na moim kanale. Są utworzone też playlisty odpowiednie do tego typu rzeczy. Tak sobie wygląda ta obudowa, ten zestaw głośnikowy po naprawie. Rok produkcji to jest tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, więc niby lata osiemdziesiąte, początek. Tu jeszcze naklejeczka mam. Naklejeczkę, proszę bardzo.
Tu w tym miejscu powinna ona być, jak widać. A sama obudowa bardzo ładnie się zachowała pod nasze czasy. Wystarczy, że klikniecie sobie stop klatkę i możecie zaobserwować, jak poszczególne boki. One, przód był widoczny. Proszę bardzo. No i prawa strona. Tak to sobie wszystko wygląda. Terminal głośnikowy jest oryginalny jak najbardziej. Produkt, kolumna głośnikowa, zestaw głośnikowy bardzo, o bardzo dobrym brzmieniu, jak na możliwości właśnie Tonsila. E, tylko tak jak mówię, koniecznie z podwójną e, tak naprawdę e, zwrotnicą. Co na plus, co na minus, to w dalszej części, aczkolwiek to w sumie będzie taki na pewno film z odsłuchu, jak te kolumny wyglądają, jak brzmią i tak dalej, i tak dalej, na jakimś tam wzmacniaczu, jaki mam. Jeśli tak naprawdę chcesz się czegośkolwiek jeszcze dowiedzieć, jeśli chcesz posłuchać o czymś innym materiał, napisz bardzo proszę Cię w tym komentarz, co Ci się mm, tak naprawdę, co byś chciał jeszcze się dowiedzieć o głośnikach i nie tylko, tak naprawdę z naszego rodzimego audio i nie tylko. Bardzo chętnie jestem otwarty na różne, mm, różne współprace. Jeśli ktoś z Was posiada cokolwiek do sprzedaży bądź do oddania, bardzo chętnie przyjmę, bardzo chętnie odkupię z audio. Nie musi być to sprawne, nie musi być to idealne. Ja sobie z tym bez problemu poradzę. Tu chodzi mi o zestawy głośnikowe, nie tylko Tonsila, ale również inne marki. Bardzo chętnie mile widziane, nie tylko nasze polskie, jak chociażby S T X, czy Pylon, czy jeszcze wiele, wiele innych. Bardzo chętnie zrecenzuję dla Was. Moją subiektywną opinię zawsze bardzo chętnie przedstawię. A jeśli macie jakieś inne jeszcze pytania, zapraszam Cię do kontaktu w moim tak naprawdę formularzu kontaktowym, moim mailu. To by było na tyle. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, zapraszam Cię do zasubskrybowania mojego kanału, łapka w górę lub w dół. Konstruktywna krytyka zawsze mile widziana. Również prowadzę social media, jak na fanpage mój oraz grupa na Facebooku. Wystarczy przeskrolować poniżej. Wszystkie linki macie w opisie filmu. To by było na tyle. Dzięki śliczne za uwagę. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Na razisko i hej, pozdrawiam.